Witam bardzo serdecznie rodziców dzieci pierwszokomunijnych, zwłaszcza tej grupy dzieci, która ma przystąpić w czerwcu do pierwszej Komunii Świętej. No, chciałem podać to rozwiązania dotyczące pierwszej komunii, organizacji, dni i, i godziny. Wiadomo, że po raz kolejny zmieniła się decyzja odnośnie uczestniczenia we mszy świętej. Wiernych w kościołach od ostatniej niedzieli może uczestniczyć jedna osoba na dziesięć metrów kwadratowych, a więc z grupy siedemdziesięciu w naszym kościele może uczestniczyć sto dziesięć osób. To jest dobra wiadomość, może więcej nas być równocześnie na mszy świętej. No i druga rzecz, która też wpłynęła na tą decyzję, to wasze prośby, kochani rodzice, aby ta Komunia Święta mogła odbyć się czy to piątek po południu, czy w sobotę, gdzie jest dzień wolny, gdzie można troszkę lepiej zorganizować tą uroczystość. Przychylam się do tych próśb i no i przyjmując także te nowe warunki uczestnictwa we mszy świętej w naszych kościołach w czasie epidemii koronawirusa, ustalam, że pierwsze komunie w czerwcu rozpoczną się w maju tak naprawdę, bo będą te komunie kolejne soboty, kolejne soboty od trzydziestego maja do jedenastego lipca. A więc siedem sobót. Te komunie święte będą się odbywać o godzinie dwunastej i każda grupa będzie liczyć dwanaście osób. dwanaście osób, taka grupa apostolska, tak jak w wieczerniku podczas ostatniej wieczerzy. Dzieci będą siedzieć przy ołtarzu w takim kręgu. Tak już było kilka lat temu, że była grupa trzynastu dzieci przyjmująca pierwszą komunię świętą i każda, każde dziecko będzie mogło zaprosić na tę uroczystą mszę świętą y, ósemkę swoich najbliższych, a więc rodziców, rodzeństwo, dziadków, rodziców chrzestnych. Myślę, że to jest dobra też okazja, żeby y, ci, którzy chcieli uczestniczyć od samego początku i którzy mają taką możliwość, nie są gdzieś na końcu świata, mogli być y, na, w tym dniu w kościele na mszy świętej, modlić się z dziećmi, modlić się z rodzicami, przyjąć komunię świętą, no i przeżywać tą prawdziwą radość Jezusa, który jest wśród nas. Bardzo bym prosił, żeby rodzice teraz no, zorganizowali się w te grupy dwunastoosobowe. Nie ma dużo czasu, więc prosiłem bardzo, żeby do soboty, najbliższej soboty, zorganizować się w takie dwunastoosobowe grupy i żeby z tej grupy dwunastoosobowej wybrać jedną osobę czy dwie osoby odpowiedzialne za organizację tej pierwszej komunii i łączność ze mną. Ja będę się z nimi kontaktował, oni będą dalej przekazywać wszystko, co następuje. Przygotowanie pierwszej Komunii Świętej tak już bezpośrednio będzie w ostatnim tygodniu, od poniedziałku. Myślę, że się spotkamy wtedy wspólnie, omówimy sobie wszystko. Pierwsza spowiedź święta będzie albo w czwartek, albo w piątek, bo wiem, że w czwartek też jest w tym okresie, bo uroczystość Bożego Ciała. Będzie oddzielna spowiedź święta dla dzieci, będzie też okazja, żeby mogli się wyspowiadać rodzice, najbliżsi z grona tak, tych dzieci pierwszokomunijnych. Także to wszystko będzie już przebiegać potem poprzez łączność z tą jedną osobą czy dwiema osobami z danej grupy. Bym prosił, żeby ten przedstawiciel każdej grupy przyszedł w sobotę na probostwo na godzinę dziesiątą i my sobie już dalej wszystko omówimy w sobotę dwudziestego trzeciego maja o dziesiątej na probostwo. Jeżeli by Państwo chcieli jeszcze no, tą całą listę dzieci osiemdziesiąt jeden, no to ja ją mam do dyspozycji. Kto nie ma jakiejś tam łączności z pozostałymi, nie wie jak to zrobić, no to też zapraszam na, do biura parafialnego, czy, czy dzisiaj w środę, czy w czwartek między szesnastą a siedemnastą, czy w piątek między dziewiątą a jedenastą, żeby wpisać się na, na grupę. Ale najlepiej jakbyście sami na te grupy się wpisali, na dwunastoosobowe przez siedem sobót. I wtedy będzie to już łatwiej mi to objąć i dalej przekazywać. Cieszę się, kochane dzieci, że już niedługo będziecie mogły przystąpić do pierwszej Komunii Świętej, w pełni uczestniczyć we mszy świętej, że spełni się to wielkie wasze pragnienie, aby z Chrystusem się zjednoczyć. Niech ten stan tej waszej radości będzie obecny przez całe życie. Bądźcie taką, takim sanktuarium Ducha Świętego, które, które zawsze z radością przyjmuje Chrystusa w Eucharystii. Wszystkim życzę szczęść Boże.